Do Opola nic nie mamy, ale gminy nie oddamy. Do Opola nic nie mamy, ale gminy nie oddamy.
Nikt nie broni, a zwłaszcza samorząd nie broni i nie jest przeciwko temu, aby którekolwiek miasto, jednostka samorządu terytorialnego się rozwijała. Co więcej, przepisy prawa w Polsce jasno precyzują zasady, w myśl których można granice samorządów zmieniać, poszerzać. Ale jest coś takiego jak idea samorządności, jak święte prawo poszanowania każdej wspólnoty, tej małej i tej największej, małej gminy wiejskiej i dużej metropolii, że nie robi się tego na siłę. Na przykładzie Opola zobaczyliśmy, że można to zrobić na siłę, co więcej wbrew woli jasno artykułowanej woli mieszkańców. I tutaj widać jak w soczewce ten brak przyjazdu na miejsce odpowiedzialnych za to działanie polityków. Jejku, cóż by się stało, gdyby właściwy do spraw administracji minister, czy nawet sama pani premier pojawiła się wśród tych ludzi? Tego o to prosili. O to prosił ksiądz biskup, ordynariusz opolski. Nie doczekali się takiej wizyty. To mi się nie podoba. Tego nie chciałbym w samorządzie, bo czegoś innego się nauczyłem przez kilkanaście już lat pracy na rzecz wspólnoty samorządowej. Nauczyłem się tego, że odpowiada się przed mieszkańcami, oni mnie wybierają, przed nimi odpowiadam, oni mnie rozliczają z mojej pracy. Natomiast ja nie wiem, czy któryś z moich sąsiadów nie wpadnie któregoś dnia na świetny pomysł, że przesunie granicę i zabierze z powiatu kluczborskiego jedną gminę, bo ma akurat tak silne poparcie władzy centralnej, że będzie w stanie to przeprowadzić. No też bym wtedy protestował razem ze swoimi mieszkańcami, prawda? Dlatego doskonale rozumiem tę atmosferę, która dzisiaj ma miejsce. Opole było pierwsze. Przed chwilą mieliśmy zapowiedź stworzenia superstolicy wokół Warszawy, superpowiatu. Tutaj widzimy właśnie kolejny przykład na działanie, które no, chyba jest trochę wbrew woli mieszkańców, suwerena. Jak ja mogę skomentować fakt, że jak dociera do mnie informacja, że na etapie procedowania uchwały w Radzie Miejskiej Opola popełniono jakieś błędy. Później na etapie procedowania przez Radę Ministrów także nie zapytano Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. Ja to mogę skomentować jednym zdaniem. Mamy do czynienia z jakąś arogancją władzy.
W ubiegły poniedziałek rozmawialiśmy na Zgromadzeniu Ogólnym Związku Powiatów Polskich z posłami, z przedstawicielami Komisji Wspólnej, którzy mówią tak: my nie mamy na tej komisji za dużo do roboty, bo przechodzą projekty poselskie, które niekoniecznie są konsultowane ze stroną samorządową. My w tej kadencji mamy wyjątkowo mało pracy jako komisja, bo projekt poselski jest od razu procedowany w Sejmie i przechodzi ścieżkę legislacyjną. Jak to można skomentować? No, jakąś arogancją, tak? Mamy większość, mamy rację. Znalazłem się chyba w takim miejscu i czasie, że powinniśmy trochę o tym konkursie porozmawiać, dlatego że konkurs ogłoszony przez NTO na Człowieka Roku po etapie powiatowym sprawił, że w etapie wojewódzkim, czyli w finale obok wielu zacnych osób jest moja osoba i jest pan Marcin Ociepa, przewodniczący Rady Miejskiej w Opolu. Na tym etapie uważam, że masa ludzi, która przez ostatni rok wyrażała wprost, artykułowała to wszędzie swoje niezadowolenie ze sposobu przeprowadzenia powiększenia Opola, powinna się zastanowić, czy życzy sobie, aby Marcin Ociepa, współautor tego pomysłu, został człowiekiem roku. To nie jest wytyk i pretensja do pana Marcina Ociepy. To jest jego święte prawo kandydować i brać udział w różnych konkursach. Natomiast zastanówmy się wszyscy, czy takie rozwiązanie nam odpowiada. Nam, samorządowcom, nam, mieszkańcom, którzy żeśmy przez ostatni rok wszyscy w jakiś sposób mówili nie tej procedurze, kwestionowaliśmy szereg ruchów, tempo wprowadzania tych zmian. No dzisiaj powinniśmy się zastanowić, czy tak powinno być. Czy w kategorii samorząd ten tytuł powinien trafić do rąk osoby, która współodpowiada jako szef Rady Miejskiej za powyższe zajścia.
Czy raczej nie powinien trafić do osoby, która ten tytuł dedykuje tym wszystkim ludziom, tym wszystkim mieszkańcom, którzy potrafili znaleźć w sobie siłę i determinację, żeby przez ostatni rok twardo stać w obronie swojej wspólnoty samorządowej. Pomimo szeregu zachęt głoszonych w stosunku do nich, adresowanych do nich, związanych z wejściem do miasta Opola. Miasto powinno się rozwijać, ale tylko i wyłącznie w oparciu o dialog, rozmowę i osiągany w ten sposób konsensus. Nie może większy powiedzieć mniejszemu, że ty będziesz teraz jeszcze mniejszy, bo mnie akurat taki układ pasuje. Jednym słowem nie da się tego nazwać, bo ono nigdy nie będzie odpowiednie. Ono będzie albo obraźliwe, a tego bym wolał uniknąć, albo niedostatecznie odda kwestię. Ja uważam, że została złamana idea samorządności, czyli poszanowania każdej wspólnoty samorządowej i jej głosu. Znalazłem się w takiej sytuacji, że na finale konkursu przychodzi mi konkurować z panem Marcinem Ociepą. Dla mnie, jako starosty kluczborskiego, tytuł Człowieka Roku w powiecie kluczborskim jest absolutnie wystarczający i satysfakcjonujący. Ja tu mieszkam i tu pracuję i dumny jestem z tego, że moi mieszkańcy chcieli mnie wybrać. Ale znalazłem się w rywalizacji z panem Ociepą w finale wojewódzkim. Chciałbym wszystkim powiedzieć dzisiaj jasno. Jeżeli z woli ludzi ten tytuł przypadnie mnie, to ja z nim zrobię tylko jedną rzecz. Dedykuję go tym samorządom i tym mieszkańcom, którzy przez ostatni rok potrafili skutecznie bronić idei samorządności. Tytuł Człowieka Roku powinien trafić do tych wszystkich mieszkańców, do nich. Oni potrafili upomnieć się o samorządność, o swoją wspólnotę, w której żyją, pracują, którą cenią. To jest dla mnie wartość. Jeżeli mi się uda, to na prędzej czy później, na jakiejś oficjalnej gali, to im chcę zadedykować tą nagrodę. I mam na koniec jeszcze koleżeńską radę dla Arkadiusza Wiśniewskiego, prezydenta Opola. Jako samorządowiec nieco starszy stażem niż Arek. Jesteśmy po imieniu, więc mogę sobie tak pozwolić powiedzieć. Po wyborach, kiedy pan Arkadiusz Wiśniewski został prezydentem, kibicowałem.
W tej chwili, jako kolega samorządowiec, mam jedną radę. Arku, pamiętaj, że politycy w Warszawie przychodzą i odchodzą. My, samorządowcy, z mieszkańcami zostajemy na zawsze. Trzeba tak pracować, aby czasami umieć zrezygnować z doraźnej korzyści, a widzieć perspektywę wieloletnią swojej wspólnoty samorządowej i jej otoczenia. Tyle moich rad. A co będzie, zobaczymy.
Tu jest nasze miejsce, tu jest wspaniały, ukochany dom. Tu jest nasze miejsce, tu jest nasz dom. Dajcie w spokoju nam pracować i dbać o dzieci i o zdrowy byt. Bo my pragniemy na wsi zostać, a za was nam po prostu wstyd. Tu jest nasze miejsce, tu jest wspaniały, ukochany dom. Tu jest nasze miejsce, tu jest nasz dom.